Witam, mam tu taki zestaw zaślepek do Zontesa C sto dwadzieścia pięć. Yy, tą dużą już widzieliście, robiłem ją dla Marcina. Yy, I pisał do mnie Tomek z Dolnego Śląska, prosił mnie, żebym mu takie dorobił małe zaślepki, bo dwie gdzieś zgubił. I tutaj ta jedna, co jest, to taka większa, yy, ona idzie w miejsce, gdzie jest rzutnik biegów. Tam też jest taka rurka i można ją zaślepić. Chyba oryginalnie też nie ma Zontes tej zaślepki. I tak podał mi jakieś tam wymiary, bo no nie mam już u siebie tego Zontesa i to jest tak robione zdalnie, że tak powiem. Ta duża jest spasowana, ona już jest na sto procent będzie pasować, a te małe to zobaczymy. Jak wyślę te zaślepki, to będę miał jakiś feedback. Jak będą pasować i ktoś będzie chciał takie coś u siebie zamontować, to zapraszam do kontaktu. Kontakt jak zwykle w opisie filmu. Myślę, że to ciekawie będzie na motorku wyglądać. Te zaślepki są o wiele twardsze od tej gumki, która jest oryginalnie włożona. I przez to wydaje mi się, że to nie będzie tak łatwo wychodzić. One też nie są takie zaczepne, że tak powiem, nie są takie bardzo gumowe, żeby materiał ze spodni je chciał zdjąć. Myślę, że też, że pasowania powinny być ciaśniejsze, ale to jest już kwestia tego, jak, jak to zostało pomierzone i czy dobrze zinterpretowałem te wymiary. No, jak się nie przymierzy, to nie będzie wiadomo. Myślę, że ładnie to wygląda. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.